Nie było, że non-stop Diora cztery trzy dwa, cztery cztery dwa, zdarzy się A T dziewięćset. Postanowiłem dorwać w jak najbardziej zajechanym stanie wieżę z serii S S L siedemset. Korektor rozwalony, tuner wygląda jak najbardziej ok, C D też tu coś <laughs> się wydarzyło, ale magnetofon. Wow. <laughs> W środku stalaktyty normalnie. Jak myślicie, <laughs> uda się to uratować? No co? Lamelka prawdę ci powie. <laughs> Zaraz tej blachy nie zostanie. No masakra. Dobra, ściągam całą farbę, zobaczymy. System zapobiegania rdzy. Byle zacieku nie zrobić. Budowa już sobie schnie. Sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. A jeżeli jesteś ciekaw, co dalej z tą S S L siedemset, zapraszam Cię do subskrypcji kanału i do następnego. Cześć!